Daj mi, daj mi, daj mi lajka, subskrybuj mój kanał. Może dla ciebie to banał, ale bez tego tu będzie kaszana. Na forach aktywny stymuluje.
No siemanko, siemanko, byczki, z tej strony Troroli1234YT. Dopiero dzisiaj właśnie zagramy sobie z Roką Rok w Fortnite. Pak gra pierwszy raz, w ogóle zobaczycie gameplay niesamowity, gdzie wygraliśmy w 3 minuty całą grę. Ale tu zobaczycie wszystko w trakcie odcineczka. Zostawcie łapę, suba, dzwona i wbijajcie na kanał Roki koniecznie. A zresztą poza tym pamiętacie koncert Travisa Scotta, przepraszam za takie wyrażenia. Właśnie tak, odbędzie się jutro o 16 też oraz o 1, czyli o 2 w nocy polskiego właśnie tej znacznika. Będę o 16, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, bo dzisiaj montuję, już jest 22, montuję właśnie ten film. No i będę o 16, jeśli to jest prawda. Właśnie teraz widzicie na ekranie właśnie, jak to wygląda. Poza tym za zmian na mapie, coś się zmieniło na mapie, właśnie tutaj właśnie widzicie licznik, właśnie teraz właśnie o 22 właśnie patrzę, ile zostało minut i se tańczy na scenie, no także widzicie, będzie na pewno epicko, Polaka też spróbuję ściągnąć, Rock na pewno będzie, może, mam nadzieję, że będzie. Oraz sorry, że tak cicho, ale no wiecie, 22 już trzeba być trochę ciszej. Oraz też poznałem przyczynę, dlaczego właśnie mam taki wytłumiony głos w odcinkach. Dzisiaj mam też właśnie wytłumiony taki głos, ale właśnie dzięki dzisiejszemu grania z Roką Rok odkryłem, dlaczego mam taki głupi głos tłumiony na odcinku. Po prostu odkryłem, że no jestem trochę mało <laughs> spojrzawszy, no i po prostu nie zauważyłem, że mam głośnik obok. Jak trzymam telefon, to po prostu po prawej stronie to widzicie jakieś przykładowe takie screeny, że po prawej stronie jak trzymam, na przykład gram i strzelam po tej stronie właśnie, no to właśnie mam głośnik, no i ja go przytykam palcem i dlatego właśnie tak się dzieje, no także bardzo sorry, ale no już od następnego odcinku już to się zmieni, obiecuję, naprawdę. No mój błąd. Pamiętajcie też, aby oglądać odcinek od początku do końca, gdyż wyszło no bardzo epicko, była też beka właśnie troszkę jak Rokarok gra, no to pierwszy raz grała, ja też trochę, no trochę też to zlamiłem, ale było też fajnie. Także jak obejrzycie, no to na pewno obiecuję, obejrzyjcie do końca i ocencie film, zostawcie łapę, suba, dzwona, hashtag. Właśnie teraz widzicie w tle, jak właśnie super gramy. Wyjdzie też kilka odcinków z Polakiem, ale to dopiero po właśnie po tym koncercie Travisa Scotta raczej wyjdą te odcinki. Zobaczymy, jak to będzie, widzowie. A co do tego wszystkiego właśnie teraz oglądam transmisję na żywo na Twitchu właśnie Hypexa. No, Snipex, czy jakoś tak się czyta jego nick? No i zobaczymy, czy to jest fake, że się dostaje właśnie te skiny, czy po prostu... No nie wiem, co się stanie, ale właśnie oglądam. No i zobaczymy. <laughs> Będzie śmieszne, jak nie dostanę. A teraz bardzo serdecznie zapraszam was do oglądania. Obejrzyjcie to właśnie mój gameplay właśnie, jak teraz jeszcze próbuję coś tu ugrać. No i oczywiście oglądajcie od początku do końca, bo naprawdę warto. Naprawdę. Naprawdę. Seriously. I wbijajcie na kanał ekipy. Pozdro. Miłego oglądania.
I'm like, okay, if you say so, give her what she want. I don't ever flex, but she know my money long. And they biting at my ankles, talking how I walk, talking how I talk. See 'em coming for my spot.
Z tego wyjść!
Gdzie lecimy? Znów. X. I teraz tak, ja zaznaczę ci, gdzie będziemy lecieć.
<laughs>
Polecimy sobie, gdzie chcesz polecieć, Roxy?
Normalnie to zaraz wyjdziemy poza mapę.
Lecimy tutaj. Tam lecimy do agencji. Leci za mną!
Dobra, już?
Jeszcze nie. Musimy być bliżej, no po co mam to zrobić? Teraz! Teraz, teraz, teraz!
Teraz gdzie? Tam gdzieś lecisz.
Leć tam, o tam jest taki domek, tam do tej dziury leć. Pierwszy Rocky Rock Gameplay! W Fortnite.
Ja będę zmieniała nazwę grupy.
<laughs> Na jaką?
Bo się nazywam Rocky Rocky i tak się jest Life Rock to jest studio, ale nazwa grupy, na przykład ty masz trollowanie czy coś tam.
Life Rock. To swoje studio. No ja już mam przez 3 lata, czy tam 4 nawet strollowanie.
No ja akurat nie wiem chyba. Ej, jak chcę spaść?
No to już automatycznie masz spadochron. Musisz gdzieś wylądować.
Jak?
To ci się zniszczy. Dobra, idę już ogarnąć itemy.
<laughs> Jak się lata?
Siu! Elo, elo.
No weź!
Nie tam, nie tam, tam do domku, gdzie ja jestem, leć.
Ale ja nie mogę <laughs> lecieć. Co to za gra?
Boże, spokojnie.
O, jestem!
Uuu, wylądowałaś.
Coś tu jest! Co to jest?
To jest skanowanie. Patrz, czekaj, nie zostań tam, zostań tam. Zostań tam, zostań tam. Czekaj, zostań tam. Właśnie wyszłem z gry niechcący, lol. Zostań tam, stój tam, stój tam. Dzień dobry.
To jest twój dom?
<laughs> Tak, odsuń się.
Odsuń się!
Dobra, masz dla ciebie, mam broń tutaj.
No odsuń się!
Cicho, masz broń. I masz amunicję ci dam. Od razu, czekaj, nie ruszaj się. Masz 20 amunicji. Jesteś... No odsuń się, no. Chodź. I teraz tak, musimy się przebrać, bo nie mamy itemów, co nie? Teraz wchodzisz do...
To nie ma żadnego samobiegu?
Nie. Wchodzisz... Nie no! Gdzie ty poszłaś, no?
Nie wiem, gdzie ja poszłam.
Rocky, szybko wróćcie do tego śmietnika.
Tutaj jest.
Tutaj miałaś wejść, do...
A co to za śmiech? <laughs>
Tutaj wejść do tej budki. No, Roka! No idź do tej budki, no!
Ale to niechcący!
No szybko wejdź! <laughs> Tutaj, nie wchodź. Stój! Stój! No gdzie ty weszłaś?
Proszę! Nie wiem.
Naprawdę weszłaś tam, no!
No to weszłeś! Po co dotykasz mój ekran?
Dobra, chwila, już to... Gdzie jesteś, Roxy?
Nie ma za co.
Dobra, ratuj mnie, a nie. Kto to w ogóle to postawił?
No czemu ja cały czas minimalizuję grę?
Kto to w ogóle to postawił?
Co?
No to coś, tą skrzynkę koło twojego domu.
No kurde pele, to nie jest mój dom.
Trzeba się że to twój dom.
Wywaliło mnie z gry. Roka, chodź! Lecimy na scenę, dawaj. Leć.
Gdzie?
Tam na morze. Tam się scena zrobiła chyba. Ludzie, zobaczcie.
Dobra.
No ja nagrywam.
Serio?
Tak.
A nie, czy ja to tutaj gdzieś leci, tak?
Tak, tam dawaj. Patrzcie, scenę zbudowali widzowie.
Gdzieś to leci.
Lo, ale mega. No to tam dużo leci osób. Ale chcę to nagrać, bo to ciekawostek będzie. Siedzę jest Roka. <laughs> I reklamuje się jak zawsze.
Nie zawsze. Ja tam nie dolecę.
No nie no. Patrz, scena już. No może masz chyba spadochron, możesz zawsze sobie na spadochronie podlecieć. No w ogóle tak ściszy mam grę. Ścisz. Nie no, widzowie, kozak. Patrzcie, ostatnio jak wam pokażę.
Jeśli chcecie, żebym
Grać w Fortnite? To zostawcie łapkę.
Nie, jeśli chcecie, żebym <laughs> zagrała Fortnite'a, żebym zagrała Fortnite'a, to 90 subskrypcji na mój kanał i 9 łapek.
<laughs> Dobra, nieważne. Ktoś nade mną jest. Patrzcie, odliczanie jest! Patrz, odliczanie!
Ile minut?
7 godzin? 7 godzin i 44 minuty. 43 minuty. Ja to dzisiaj wstawię. <laughs> No patrzcie, odliczanie jest, no bez kitu.
Dobra, no to dolecę.
No pa. Oba. Roxy. Pa, odliczanie śmieszne jakieś. Dobra, śpiewamy. Ja jestem bohaterem <laughs> tego miasta, a ona jest kawałkiem tego ciasta. No patrzcie, 7, to która jest godzina? 7 godzin. Mamy 17. Która to jest? Tak? To dzisiaj jest jednak ten event? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To czwarta rano.
Jaka czwarta? O 20 są 3 godziny.
No policz sobie.
8 odjąć 3 wychodzi 4.
Jeszcze masz 7 na... Ale o ty...
O, 0, 0.
No. To dzisiaj jednak to jest?
Nie.
Ej, no to jest trochę przerąbane. Następny występ? To już był?
Ty to niszczysz!
Nie, to nie wiem. Broń.
<laughs> Zauważyła po 5 sekundach. No nie wiem, wow. Komentujesz Roxy.
Wow.
Wow. Roxa też będzie na występie, co nie?
Dzisiaj nie wiem,
Jak będzie.
jak będzie.
Jak będzie.
Jak dzisiaj, to ja nie będę.
Może live nawet będzie u Roki.
A jak jest dzisiaj, to nie będzie. Dzisiaj to jest.
Dlaczego?
No bo to dzisiaj.
Jezu, ale ty masz dylemat. <laughs> Zaciąłem się. Po co ty to niszczysz?
Nie wiem, bo myślałem, że to potrzebne.
No budować możesz.
Czemu w ogóle nie idziemy do strefy?
Bo chyba poszłem po motorówę.
Co to jest?
Poszłem. Ty, znalazłem coś, co bardzo lubisz. Dynamit.
Nie może być.
Zamiast...
Ryby, masz na ryby?
Chcesz dynamit? Proszę. Dynamit dla ciebie. Przebiorę się od razu za strażnika. Porwany.
Patrz, jaka fajna.
Gdzie ty jesteś? Boże, pływać nigdy nie pływała.
Dostałem nowy punkt.
Wow. Dobra, chodźmy po za 3 minuty, już będzie ten. Siadaj, Roka. Lecimy. Myk, myk. Ale mega z tą sceną, co nie? No to dzisiaj jak przerobię odcinek, to już na jutro będą mieli. To była skrzynka, czekaj. Otwórz skrzynkę, bo ty nigdy nie otwierałaś. No, spróbuj. Wow, pistolet i granat, bierz to. Wow. Złaź stąd! Złaź, weź się przesiądź. Tu masz do przesiadania.
Jedziemy! To jest jak samochód teraz w Fortnite. Będziesz umiała strzelać? Kogoś spotkasz?
Nie będę umiała.
Po co ci dawałem broń? To ja strzeliłem. Jest takie nitro, zobacz, jak daję to i to się kończy, co nie? To wtedy celuję z tyłu, patrz, z tyłu strzelam i nitro, myk. Kurde. Gdzie?
No, prawo.
No patrz, skrzynkę znalazłeś. Sztos, otwieraj. For fun, lepsza pompa. Karabin lepszy masz, sztos. Pudło. Karton. Co tam rzuciłaś mi?
Nie, coś takiego.
A mogę ci aptekę rzucić. Chodź, idziemy. Pani, chodź pan. Czemu tam potki wyrzuciłaś? Ej. Czemu ty marnujesz jedzenie? To jest pota, Roxy. O, pokazać ci trika? Patrzcie, widzowie. Ja pokażę wam trika. Uf. Nie wiem, ale patrz. Mam ten. Patrz, mam balona, co nie? Patrz, rzucę go tam. Widzisz?
No i co?
Patrz teraz. Chwila, chwila, chwila. Eluwina! O kurde. Nie, no. Chyba dzisiaj będzie koncert 23, coś mi się zdaje. Może to trzeba w Fortnite jakiś taki. Co ty myślisz o tym? Roka. Wow, patrz, ex! Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj go, no weź go. Pierdała. Niewidzialny ex. Lal. Nie wódkę naszą zaparkowałaś.
Czemu się to, że wzięła, że on to wzięła?
Co?
To wzięła.
No wypij to. No i mają rację. Czemu ty tego nie pijesz? To jest armor. Tak jak w PUBG masz ten. Te bandaże. Pa, następna skrzynka. To. I myk, proszę bardzo. Ło! Daj mi tą broń.
Nie.
Daj.
Nie.
No daj mi skara.
Nie.
Daj. Jezu, jaka to rzadka, że to wyleciało ze skrzynki. To też tutaj najgorszej prawie?
Ludzik. O, lepszy karabin. Dobra, chodź. Ogarnąłeś już itemy? To wsiadaj. Ile masz maców?
Czego?
Maców. Macy to są surowce w tej grze. Czyli to, co masz na górze. Z tego, co budujesz te wieżyczki i tak dalej. Patrz, pokazać ci magię? <laughs> Magia. Patrz, widzisz ten namiot tam? Karabin masz, jak chcesz tutaj. Siadaj.
Blisko. Wszystko miałam.
Wiesz co, ja jestem za tym, żebyśmy pozbierali drewno, wiesz?
No.
Bo bez surowców to my sobie to nie damy radę. Tutaj dajmy, tu pozbierajmy sobie trochę maców. O, o! Z drugiej strony uważaj. Uważaj, uważaj, z drugiej strony, ja nie widzę. Uważaj, uważaj. Kurde, ale to jest naprawdę...
Ja nie widzę. O, widzę! Tam chodzę po górce.
Dobra, widzę ją. Dobra, leży. Uważaj, drugi jest na górze. Dobra, ten leży. Przed nami jest jeszcze jeden. Zbieraj itemy. Dobra, nasza pierwsza potyczka z tobą raczej. Jest trochę ta adrenalina, nie? Chodźmy, nadal zbieramy masę, uciekajmy stąd! Dobra, mam drewnie. Ci gracze pozbierali za nas masy, bym powiedział. Więc możemy stąd już lepiej. Oho, strzelają!
Wiem, zauważyłam.
Z tyłu! Aha, co on robi? Jest
Tam na górce jest.
Tam jest drugi jeszcze, patrz.
Właśnie wiem, widzę.
Nie dostał. Wiesz co, ja wolę nie marnować. Niech oni się sami powybijają, co ty na to. <laughs> O wiem, mam pomysł. Tu mam maturówkę, co nie? Czekaj. Chwila, nie wsiadaj, nie wsiadaj. Wiesz co, jaki mam plan?
No.
Strzelaj mi po prostu tego.
Gościu, jeden jest teraz tak blisko. O, zgadza sobie. Biegnie tutaj.
Chwila.
Gościu. A nie wyszłam. Wyszłam.
Uważaj!
Dawaj go, dawaj go. Leży. No i elegancko. Straciłem tylko 70 HP.
Też. Znaczy nie.
To ty takie granaty rzuciłeś? O, mam skara dla ciebie, jak chcesz. Chodź tutaj. Chodź. Bierz skara. Twój. Proszę bardzo. Ja się wyleczę tutaj elegancko.
Który jest lepszy, zielony czy niebieski?
Niebieski, pewnie. Nie, fioletowy, co ty gadasz?
Ale mówię tak z tych.
Lepiej wywal to zielone, bo to ta sama amunicja. Ale jak wolisz. Mam dużo apteczek, w razie czego. Potiony se właśnie wypiję teraz. Bo nie mam. Na 50 amora. Dobra, elegancko. Gdzie jest nasza motorówka?
Nie wiem, to
Czy znowu strzelają do nas? Kurde. Bella, dobra, chodźmy szybko do motorówki. Gdzie ona? Gdzie ona tutaj? Tutaj jest, chodź. Przesiadka, przesiadka! Go! Patrz, czy nikt nie idzie, czy coś, nie? Tam jest jakiś typ jest. Ale się nie naparzamy, nie? Kurde. O, pan naparzał do nas gościu. Co ja robię? Tam jest jakiś typek chyba. Idziemy na wyższą jakąś górkę? Tam coś strzelać? Dobra. Ała! Para, może porzućmy ten samochód? <laughs> Kopnij się.
najwyższy medal przetrwania!
Wow. Sztos. Nie marnie. Przeładuj wszystkie bronie. Ale strzelaj z fioletowej, pamiętaj.
Ale ja mam tylko 26 naboi.
Chodź, dam ci amunicję. Podziel. 50, proszę bardzo.
Dzięki.
Przeładuj sobie.
Przeładowałam.
Szczerze ci powiem, nawet nie wiedziałem, że tak się da. <laughs> Tak wyrzucić amunicję szybciutko.
Zastrzelał.
Za nami?
Tam jest.
Nie, Roka, czekaj. Chwilę. A dawaj w niego, naparzaj. Kurde, nie. Trochę lagi miałem, ale strzeliłem. Ale dobra, zabiłaś. Pa, jakaś inna fioletowa broń, ale ona jest słabsza. O, druga strona. Roka, uważaj, za tobą. Za tobą, za tobą. Pole położone.
O nie, wyrzuciłam to.
Leżę. Dobra.
O nie, gdzieś zgubiłam moją granatową broń.
To se znajdź. Fioletową chyba chciałaś powiedzieć.
Co? Chciałam fioletową.
Fioletowa. Dobra, amunicja. No masz już znalazłaś tę fioletową broń?
Znalazłam.
<laughs> Zgubiła.
No.
Amunicja do snajpery. Dobra, idziemy stąd może, co? Na górkę mieliśmy iść.
Nie, tu nie. Tak. Strzela za mną.
Co oni tak strzelają się tak jakoś?
Będę musiała sobie sterowanie zmienić, bo jest beznadziejne, bo tutaj cały czas strzelają.
Właśnie, bo Roka kombinowała przed nagraniem, żeby właśnie ustawienia, nie? Ale trochę jej nie wyszło.
No.
Tam jest jakiś typiarz, widzisz? Przed nami.
No to sobie
Jeden. Dostał za 20. Snajpę ma, uważaj! Ło, siekierą.
Skąd wiesz?
Bo po dźwięku da się poznać. Uważaj, patrz, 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 idzie, patrz, idzie, patrz, patrz, patrz. Poczekamy na niego, co ty na to? Nie wychylaj się, cofnij się. Możesz tak z rogu.
Mówiłem, ty tutaj będziesz, ja się schowam za drzewem, że on...
O, idzie, patrz! Leży. Easy.
To jest słabe.
Wezmę na niego snajpę. Musimy stąd uciekać, wiesz.
Co to jest?
Exp. O, zbierz to sobie, będziesz miała dużo expa. Proszę. Bierz.
Lepiej uciekajmy stąd, bo coś jest w strefie.
I patrz, zbieraj to. A, no i zbieraj to. Dobra, chodź, idziemy stąd może, co? Tak, lepiej. Czy to jest złota snajpa? Nie, to jest... O, jest AWP. Bierę AWP. Dobra, AWP jest zawsze na propsie.
Dobra, chodźmy, bo strefa zaraz będzie.
No właśnie, chodźmy już, chodź. Idziemy, idziemy.
Skrzyneczka po drugiej stronie.
Sztos. No faktycznie, skrzynka z rzutem. Patrzymy ją?
No, tylko wątpię, bo tam jest gdzieś gości.
Gdzie ty widziałeś gości?
No ten co po przyszedł.
Ty tu ktoś był, mówisz? Widziałeś kogoś?
Nie, ale to chyba już się zdobyliśmy.
Masz twój pierwszy zrzut, otwieraj. Zawsze jakiś achievement wleci. Co wy tam? O, twój ulubiony RPG, zbieraj go.
Tu jakaś mikstura.
O, wypij to sobie, wypij, weź to wypij. Pij, pij, pij. Jua. Budujemy fortecę. Oho, właśnie po to się buduje fortecy. Skąd?
Nie wiem.
Z góry? Z dołu? Uważaj! Gdzie? Skąd? Co za wariat? Leży. Złoty skar, bierę.
Elegant. Siup, weź sobie RPG. Masz apteczki w jakiejś w ekwipunku? Oho, znowu, z drugiej strony. Druga strona. Do mojej siostry strzelasz? Pierwszą grę wygraliśmy. O tak o. Twoja pierwsza wygrana gra. No była.
Dziękuję.
Roka.
Dziękuję za oglądanie, była RokarokYT i Trolli coś tam.